Mam na imię Roman. Od pięciu lat nałogowo czytam komiksy, przez co wyrzucili mnie z roboty, odeszła moja kobieta, a kumple odwrócili się ode mnie. A to wszystko przez audycję prosto z kadru. Najgorszemu wrogowi tego nie życzę.
Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdy czwartek o siedemnastej trzydzieści. Dzień dobry, witam w dwieście sześćdziesiątym siódmym odcinku audycji Prosto z Kadru. Za sterami Wojciech Lisiecki, przed mikrofonem Filip Bąk oraz mój gość Nikodem Domeracki.
Siema.
Nikodem jest kolekcjonerem, znawcą komiksów, głównie amerykańskiego, jest moim ekspertem od Marvela. Jako ciekawostka, były redaktor byłej strony największej serwis, największego serwisu o Spider-Manie.
Można liczyć, nie może nie największego, ale tak trzeci, trzecie miejsce dałbym na świecie, nie? <laughs> Tak będąc um, mało skromnym. Albo raczej skromnym, bo to w końcu nie pierwsze, nie?
Tak. Tydzień temu był pulchny czwartek. Nie powiem, że tłusty, bo to tak brzmi dosyć pejoratywnie. A dzisiaj mamy jeden z najbardziej komercyjnych świąt, czyli walentynki. Z tej okazji właśnie dobraliśmy temat adekwatny do dzisiejszego dnia. Będą to związki partnerskie w komiksie amerykańskim, głównie na przykładach postaci z Marvela.
No tak.
No tak. I na początku tradycyjnie kawałek z wytwórni Export Label. Przypominam, że kawałki z Export Label możecie ściągnąć za darmo normalnie, ze spokojem w, ze stronki export label blogspot kropka com, jeśli dobrze pamiętam. No Google na pewno wam pomoże. I tutaj właśnie taka próbka, żebyście wiedzieli, co to właściwie jest.
Mamy walentynki dzisiaj o związkach partnerskich w komiksie. No, komiksy są kierowane w sumie dla wszystkich czytelników. Mamy tutaj na myśli komiks superbohaterski amerykański. I tak zawsze zgrabnie pomijali różne kwestie, dosyć niewygodne, aczkolwiek bardzo realistyczne i prawdziwe. Może zanim przejdziemy do Marvela, taka pierwsza dygresja, najbardziej znany superbohater, ikona, Superman, prawda?
Ale to już nie Marvel.
No to no nie, no najpierw ogólnie o superbohaterskim.
No, no. Aha.
No i Superman, zawsze wi- wiemy, że y, znamy jego miłość do Lois Lane, prawda? I y, on był zawsze takim, znaczy jest zawsze takim harcerzykiem i powiedzmy, że faktycznie on by y, chciał z nią się związać węzłem małżeńskim, prawda? Jakby tak powiedzieć. I chodzi mi o to, że to jest człowiek ze stali, prawda? I jak oni by konsumowali swoje małżeństwo, no przypominam, że Superman to jest człowiek, który ma laser w oczach, jest super szybki, ma
I jest super szybki, pamiętaj. To, to akurat nie, nie, nie zbyt dobre, nie?
zamraża oddechem i, i w ogóle stryknięciem potrafi zniszczyć budynek. No i prawdopodobnie ta przygoda skończyłaby się co najmniej mózgiem Lois Lane na ścianie naprzeciwko.
No, ale pamiętaj, że musi najpierw zdjąć majtki ze spodni, nie? Nie tak jak tradycyjny człowiek. <laughs>
Inna ikona komiksów, Batman. To jest ciekawe. Kto jest największą miłością Batmana? Robin czy Alfred?
No.
Oczywiście tu mówimy o taką miłość, bo właśnie, że, że tutaj, że partnerzy, że w sensie przyjaciel, tak jak jest.
Myślę, że Robin, bo, bo nie żebyśmy tutaj jakieś takie homo, nie? Czy coś. Nie, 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 my tolerancyjni.
Tak, no bo... Znaczy, no bo tutaj wiadomo, miłość do ojczyzny, miłość do drugiej osoby, jest wiele rodzajów miłości.
Braterska miłość, o, o, właśnie.
O, o właśnie.
Ojciec, syn bardziej, o może bardziej, nie?
A propos, w którymś komiksie o Batmanie była taka akcja, że zawsze Bruce Wayne z swoim towarzyszem spali w osobnych łóżkach, ale w jednym pokoju. I w jednym komiksie była taka niefortunna perspektywa, że te dwa łóżka wyglądały jak jedno łoże. I oni tak się budzili rano. I na Wikipedii jest nawet można znaleźć. I no i było duże halo, że tu jednak Batman propaguje dosyć niestosowne treści, że tak nie do końca wiemy, kim ten Bruce Wayne jest. Ni to multimiliarder, multimiliarder playboy, co się od panien nie może opędzić, a tu jednak komiks serwuje dosyć kontrowersyjne treści. Marvel. Marvel jest stosunkowo młodszym wydawnictwem niż D C, z którego pochodzi Batman i Superman. W Marvelu również znamy związki, które po prostu miały wielki wpływ, które są po prostu ikonami. Na przykład Fantastyczna Czwórka, Sue Storm, Reed Richards.
No to podstawa i ślub był dość szybki w sumie w Marvelu, nie?
Przypominam, że Reed Richards jest Plastic Manem.
No, może ma wydłużające kończyny.
Tak, i to też może być...
To wpływa bardzo pozytywnie na odbiór, mi się wydaje, ale aczkolwiek taki gumowy, to, to trudno powiedzieć.
Dalej mi się kojarzy Cyklop, przez którego związki nieudane były wielkie crossovery w Marvelu. I on najpierw z Jean Grey, która jest telepatką, telekinetyczką, dalszą Phoenix, a potem ze mną.
A potem z Emmą Frost.
Ja tak się zastanawiałem, z takim telepatą to jest ciekawa sprawa, ponieważ ma wpływ na twoje myśli. Powiedzmy, że jeszcze taki telepata cię nie manipuluje, ale w jakiś sposób ci tam pomaga. Na przykład sny. Budzisz się rano super wypoczęty, bo zaserwowała ci no, fantastyczną przygodę w tych snach, nie?
Z mokrymi spodniami, nie?
No fantastyczna przygoda tutaj ogólnie, ale chodzi też, w jednym komiksie Ultimate X-Men Xavier bawił się e, tymi hormonami wewnątrz człowieka, że wyobraź sobie, że nawet wynieś- wynoszenie śmieci mogłoby dostarczyć ci tyle endorfin, co jakiś wspaniały trening. No bo taki ma wpływ de facto.
A no, no tak, no jak, wiesz, potęga umysłu, nie?
No.
Możesz czerpać radość z małych rzeczy i z dużych też.
Multiple Man. Też ciekawa zdolność.
Tak.
Przypomina mi się scena z komiksu Strażnicy, gdzie właśnie doktor Manhattan się zduplikował i tak, i zaspokajał swoją partnerkę.
No jest taka, jest taki dowcip odnośnie X-Menów, że znaczy to jest rysunkowy, więc trudno opowiedzieć tego, a w każdym razie Multiple Man.
Ale nie jest to... Możemy go powiedzieć na antenie, tak?
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
Dobrze, zaryzykujemy.
Multiple Man mówi do Rogue, żeby przyszła do niego na imprezę, nie? A, bo tam w piątek impreza. A ona na to ostatnim razem jak byłam, to by, byłeś sam tylko ty razy sto i wszyscy ją, wszyscy ją tam podrywali, nie?
Mhm.
I zrezygnowała czegoś takiego. No oczywiście trudno powiedzieć, dowcip rysowany.
To narysowany.
No, w radiu. <laughs>
A Rogue to swoją drogą też ma przerąbane, nie? Na początku ona miała ten, te swoje ograniczenia, że...
No, dotykanie, nie?
Tak, tak, że jak kogoś tykła, to paraliżowała, czy, czy coś takiego.
Wspomnienia odbierała, znaczy taka katatonia czy coś takiego.
Ale ta druga osoba z... No, ale ta druga osoba zjeżdżała do boksu po prostu i... No, nieprzyjemna zdolność z wielką wadą.
No to tak jak... No na walentynki bardzo nie.
W, bodajże w filmie yy, Szczury z supermarketu jeden z postaci spotkał Stana Lee i się pytał odnośnie Thinga na przykład. Thing, czyli ten z Fantastycznej Czwórki, cały ze skały, jak on sobie radzi.
No to byłoby ciekawe, nie? Tak, taki... Ale zawsze twardy, że tak powiem, jest. Mamuły twarde, nie? Żeby nie było.
No on tam też miał, w końcu też znalazł swoją miłość, to była ta niewidoma pani, która rzeźbiła później ty, ty, tych super bohaterów.
No. On się z nią też rozwodził i znowu schodził. W międzyczasie on, y, jego kumpel mu podkradł tą właśnie niewidomą y, i była z Johnem Stormem.
O kurka.
No, przez, ale przez krótki czas, bo potem znowu wróci do tej pary, bo jednak ona nie widzi, a on ma kompleksy i ten...
Johnny Storm, Human Torch, gorący chłopak.
Tak.
E, no okej, okay, do czego zmierzamy? Dzisiaj w, e, będziemy głównie o jednej postaci, bardzo popularnej wśród płci pięknej, poniekąd. Chodzi tu o Spidermana. No komiksy Marvela, jak wspomnieliśmy, są takie, które pewnej sfery nie dotykają, pomijają ją, aczkolwiek te relacje bohaterów oczywiście się rozwijają. Tutaj chodzi mi konkretnie właśnie o temat, czyli związki partnerskie, o, o całą miłość jednej osoby do drugiej. Zauważyłem pewien mechanizm, że raz na dziesięć lat Spider-Man Peter Parker, czyli musi mieć problem właśnie ze swoją dziewczyną i oni się rozchodzą, potem znowu się schodzą, jest wielka historia, jak to właśnie jednak się godzą i, i wracają do siebie. I to jest tak, ponieważ co dziesięć lat mniej więcej zmienia się nowe pokolenie czytelników i ci nowi fani muszą przeżyć tę chwilę na nowo.
Tak, dokładnie. Ostatnie jest dość ciekawe, ponieważ pojawił się szatan, tu w roli Mephisto, taki komiksowy diabeł marvelowy. Była sytuacja taka, że choruje sobie ciocia May, ma, jest na skraju śmierci. No i szatan pro, pojawia się z propozycją dla Petera typu, że May żyje dalej, ale on chce coś w zamian. No tutaj standardowo chciałby duszę, nie? Ale stwierdził, że umęczone dusze już go nie kręcą, bo te dusze wcale nie są takie umęczone, bo zazwyczaj oddały te swoje dusze za coś dobrego i żyją w tej świadomości, w tym piekle, że cierpią za coś. To on stwierdził, że on czegoś takiego nie chce i bierze od, i chce od Petera czegoś innego. I żąda miłości Mary Jane i Petera. Tego ich, ich związku żąda. No i po dłuższej rozmowie Petera z Mary Jane zgodzili się na to i Marvel zrobił tutaj taką głupią, dziwną rzecz, bo jakby Wy- anulował wydarzenia, które miały miejsce w osiemdziesiątym siódmym roku, w sensie komiks wydany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku w annual numer dwudziesty pierwszy, gdzie Peter i Mary Jane wzięli ślub.
Mhm, mhm.
Te wydarzenia zostały zmienione, przez co do ślubu nie doszło i Peter tak jakby był przez te wszystkie lata singlem. Co najzabawniejsze, wszystkie sytuacje e, łóżkowe i, e, i to, że nawet mieszkali razem, tłumaczyli, że są to współlokatorzy i przez ten czas byli to jako współlokatorzy, nie jako para i ten, no dziwnie to zrobili.
Czyli kolejne zgniłe jaja po prostu w Marvelu.
Tak, a najzabawniejsze, że Peter i Mary Jane mieli dziecko, tylko zostało porwane przez Normana Osborna i tego nie wyjaśnili do dzisiaj, co się stało, a już na pewno po evencie z diabłem.
Znaczy jest osobne uniwersum Spider-Girl bodajże, gdzie to jest właśnie...
No to jest odnoga od tego, jak, co by było, gdyby to dziecko zostało, nie?
Tak, tak. Alternatywne.
Bo to była May, e, po, po cioci nazwana.
Mhm, mhm.
No i dorosła jest Spider-Girl.
No, ale a propos zgniłych jaj, bo tu mówiłeś, że on tutaj za cenę uratowania życia cioci May. I to jest kolejny fail w Marvelu, że on tak na siłę chce uratować tą swoją ciocię. Okej, wielki sentyment do tej pani ma nasz główny bohater, aczkolwiek no bez przesady.
Ile lat może żyć, nie?
Tak, on ciągnie po prostu tą życie tej pani w nieskończoność. Nie, scenarzyści ciągną i ciągną, a ona jest bardziej ważna, się okazuje, niż jego aktualna partnerka, z którą tyle przeszedł.
No to taki mamisynek wychodzi trochę, nie? Zgodzisz się z tym, mamisynek? No to bo mi to tak trochę wygląda. Ale, ale zobaczę, on, ciocia May w międzyczasie z dwa razy umarła, jeśli nie trzy.
Ciocia May bodajże brała ślub z doktorem Octopusem w międzyczasie.
Też. No dwa śluby po, po Benie, że tak powiem.
Tak.
Z Octopusem i ostatnio z ojcem Johna, J. Jonah Jamesona.
Tego wydawcy z Daily Bugle.
Z Daily Bugle, tak.
Dobra, zróbmy na razie przerwę muzyczną. Do Spidermana wrócimy już za chwileczkę.
Oglądasz?
Ryla mi się mikrofon. Nie mogę. A, schodzi. Wracamy do Spidermana, do Mary Jane, a ja tu sobie ustawię mikrofon w międzyczasie. O!
No, to może ja powiem w tym czasie, jak ty będziesz... A, już, dobra, walka wygrana z mikrofonem. Jeszcze kontynuując wątek Mary Jane, powiem historię alternatywną z przyszłości Spidermana. Znaczy w ogóle alternatywna, wszechświat alternatywny. Tam wyszło... Yy, tam okazało się, że Spider-Man, yy, którego ugryzł pająk na początku radioaktywny, tą radioaktywność przeniósł też na Petera. No i Peter miał radioaktywną krew. No i właściwie cały był radioaktywny, o tak powiedzmy, nie? Co w sobie tam miał, to miał radioaktywne. No i tak sobie będąc z Mary Jane i kochając się z nią i w ogóle, E, sprezentował jej raka i Mary Jane umarła. I tak się zestarzał w samotności, nie mając żadnej innej kobiety, bo się bał, że kogoś znowu sprezentuje coś takiego i sobie w samotności dożył starości.
Mm. Spider-Man jest bardzo popularny, aczkolwiek on zawsze nosi maskę i żadna pani nie wie tak naprawdę, co on skrywa pod tą maską, prawda?
No właśnie.
Była taka wymowna scena z Black Cat, bodajże w komiksie Ultimate Spider-Man, kiedy to...
No w zwykłym też to prawda, bo, bo to inspirowany, wiadomo, Ultimate jest inspirowany na naturalnym, na pie, naturalnym, na pierwszym,
Czy, czy w zwykłym też była? Mhm, mhm. Tak, dobra, to ku gwoli wyjaśnienia. Ultimate Spider-Man to jest jakby uniwersum Ultimate, to jest jakby powiedziane, powiedziana historia wszystkich bohaterów tego świata Marvela od nowa, a tym pierwotnym...
na dzisiejsze czasy i w ogóle pozmieniane.
Tak, tak, tak. A, a tym pierwotnym uniwersum, które ciągnie się od pięćdziesięciu lat, to jest Ultimate, to jest uniwersum sześćset szesnaście.
No jak zwał, tak zwał. Po prostu Marvel Universe wystarczy, nie?
Tak, i jest mnóstwo różnych alternatywnych, no bo po prostu wiadomo, różne pomysły na postacie, rynek musi się kręcić. I z ową Black Cat. I zdjął tą maskę.
No i jak wiadomo, on, ona do niego coś czuła, dopóki on nie zdjął maski. Jak on zdjął tą maskę, to chciała, żeby założył ją z powrotem, bo ona kocha Spidermana, a nie Petera.
No nie, nie ukrywajmy, no wyśmiała go po prostu, no.
No wyśmiała go. A w Ultimate to zrobiła to tak perfidnie, że wyśmiała go, bo jest dzieciakiem, nie? A to jednak, wiesz, to mało, że dorosła, zgrabna, seksowna kobieta, a tu dzieciak jej zdejmuje maskę i nastolatek właściwie, no piętnaście lat i ten...
Mhm. Nastolatek.
I co tu zrobić? No wyśmiała go.
Obecnie wszyscy kojarzymy, że wielką miłością Petera Parkera jest Mary Jane Watson, a później Mary Jane Parker. Aczkolwiek starsi czytelnicy to doskonale kojarzą, że nie, że wielką miłością Petera Parkera jest Gwen Stacy, córka komisarza Stacy'ego. I z Gwen jest dosyć istotna historia i również, również z Green Goblinem, Harrym, nie, Normanem Osbornem.
No tak, no... No to jakbyśmy mieli się streszczać z tym wszystkim, nie dałoby piętnaście minut na streszczenie całej historii, ciężko byłoby powiedzieć. No ale postać Gwen można też ujrzeć przecież w najnowszym Amazingu, nie wiem, czy oglądałeś film Amazing Spider-Mana, no to tam już zamiast Mary Jane wprowadzili na początek Gwen Stacy, bo uważa się, że popularniejsza jest Mary Jane, dlatego dali w tamtym filmie, w tamtej trylogii postać Mary Jane.
Oglądałem, oglądałem. Mhm.
W każdym razie Gwen Stacy była pierwszą wielką miłością, która zginęła z rąk Green Goblina, aczkolwiek wielokrotnie ją później wskrzeszano, po czym tłumaczono to, że to klon i się rozpuszczał.
Tak, potem się okazało, że ona miała dzieci z Green Goblinem, czyli z Normanem Osbornem, które szybciej tam urosły.
No o to się fani pluli trochę, bo z, jakby powiedzieć, zbesztano dobre imię Gwen Stacy, która była taka, wiesz, cicha woda, można powiedzieć.
Ale co jest ciekawe, nie, bo ty powiedziałeś, że Green Goblin zabił Gwen.
No, ale dzieci z Osbornem miała.
A to jest też kolejna ciekawa historia. Później po wielu latach fani odnaleźli kruczek, że kiedy ona spada... No jest tak, pająk leciał na most, na którym właśnie Goblin czekał z Gwen Stacy, ona leżała nieprzytomna, powiedzmy.
No tak.
Że z komiksu wychodzi na to, że ona już nie żyła, ale być może ona była nieprzytomna, po czym kiedy ją zrzucił z tego mostu do wody, tak, on złapał ją, złapał ją na pajęczynę i było takie snap.
Tam było takie snap przy karku.
I na początku pierwotnie to miało być, że to jest odgłos włosów, które tak trzas, trzepnęły w powietrzu.
No, trzepnęły tak włosy.
A, a potem no fani zdecydowali, że no czy nie, domyślili się, że to może nie są włosy, tylko jej kark tak naprawdę i że to nie, że to przypadkowo to Peter właśnie tą swoją.
Że mógł zabić, nie? Jest takie prawdopodobieństwo, bo no i to jest taka kłótnia, jak nie wiadomo na jakim moście było to wydarzenie, bo są dwie opcje.
Mhm, mhm.
Nazw mostów nie pamiętam, ale jest kłótnia między jednym a drugim mostem i ciężko stwierdzić, który most to był naprawdę, nie? I jest taki motyw też.
Czy znamy jeszcze jakieś partnerki w życiu pająka?
W życiu pająka mamy tyle partnerek, że o, oprócz znanych, powiedzianych wcześniej, mamy też Betty Brant, to jest taka pierwsza dziewczyna, nie, miło, nie wielka miłość, ale dziewczyna Petera, e, sekretarka wydawcy Daily Bugle. Mamy też e, Liz Allen, potem mamy sobie e, Deborah Whitman, no i teraz ostatnio mamy Carly Cooper. Coś jak Sheldon Cooper, tylko że Carly Cooper, policjantkę w nowojorskiej policji, czy detektyw.
Też ma swoje ulubione siedzenie?
Yy, siedzi, siedzi w radiowozie. <laughs> No.
Pośrodku pokoju.
No ona odkryła, że Peter jest Spider-Manem i jak już byli razem, nie? I się tu trochę o to pożali, że nie powiedział, że nie ufał i że w ogóle takie tam. No, o obecnym wolę się nie wypowiadać, bo jest słaby, w sensie historię. Obecny Spider-Man jest kiepski, to się wolę za bardzo nie wypowiadać na ten temat.
<laughs> Marvel został wykupiony przez Disneya.
No.
Czy to ma wpływ? Miało wpływ? Ma wpływ?
Nie. Nie ma żadnego, bo od dłuższego czasu jest w Spider-Manie straszna komercja i trudno nawet powiedzieć, czemu tak, takie historie piszą typu Octopus umiera, zamie- podstępem zamienia umysły Spidermana ze swoim, dzięki czemu Octopus jest w ciele Spidermana, a Spiderman w ciele Octopusa. Octopus umiera, czyli de facto Spiderman umiera i zostaje nowy Spiderman. Żeby wyzerować serię i Amazing Spider-Man od tych pięćdziesięciu lat, które są, zakończył się na siedemsetnym numerze i nie ma już więcej Amazinga póki co. Czekamy na powrót.
No tak na dobrą sprawę to, co mówisz, to, to jak to słyszę, to mi ręce opadają, szczerze powiedziawszy. Że no, no Nie chce mi się w ogóle brać tych komiksów Marvela do ręki w tym momencie.
No, mi też.
Już pomijam fakt, że na przykład taki Magneto ginął sto tysięcy razy, był wskrzeszany sto tysięcy razy. Pomijam fakt, że jednym z bohaterów jest Bóg z mitologii nordyckiej, Thor, i że w jednym komiksie Thor ze Spider-Manem walczyli przeciwko faraonowi jakiemuś. Pomijam, że jest Pomijam, że jest Herkules z mitologii greckiej i oni zrobili jednego, jednego worka, wrzucili różnych bóstwa z mitologii, wrzucili kosmitów, e, mutantów, ludzi z Atlantydy i, i, i w ogóle, i religia, w, nie, te obrządki, tak, bo Oktopus został wskrzeszony jakimś obrządkiem voodoo kiedy.
Jeszcze są diabły. Voodoo też jest. E, też voodoo, ale na przykład Hand używa voodoo, żeby skrzesić, skrzesić między innymi Elektrę. E, tam parokrotnie wskrzeszał chyba. E, jest nawet taki koleś jak doktor Voodoo.
Doktor Voodoo.
Tak.
Jest tak.
Jeśli nie pokręciłem imienia, ale korzysta z voodoo i, i był przez chwilę nowym Sorcerer Supreme.
Mnie to przeraża, no bo jak tak to wszystko podsumować, to na dobrą sprawę mamy tyle gniotów, tych...
Trzeba mieć łeb jak sklep, nie?
Łeb jak sklep, ale no tyle jest tych gniotów, kiepskich komiksów. Teraz wielką popularność ma kolekcja Hachette. Tam wielka kolekcja komiksów Marvela.
No, mama niedawno wyszła. Mhm.
Jak czytam komentarze, to wszyscy są zadowoleni. Pomimo, pomijam fakt, że część z tych komiksów już była wydana w Polsce.
E, no, zobacz, same plusy. Cena, e, komiksy jakie idą za, za, za tą cenę. No i jeszcze jakieś tam pięć stron dodatków i czy to nie, nie fajnie? dziewięć, piętnaście złotych pierwszy numer Amazing Spider-Man.
Nie, bo, bo chodzi takie pytanie. Po co brać się za mitologię superbohaterów, skoro są takie zgniłe jaja po prostu w tej całej historii?
Bo są też historie, które warto przeczytać, które nie są jakby... Można je przeczytać odrębnie i nie trzeba znać całej historii dookoła, żeby, żeby coś z tej historii sensownego wynieść. Bo
No dobra, a kiedy ostatni raz czytałeś jakąś sensowną historię z komiksów?
jak dostałem kolekcję komiksów.
No dobra, pomijam, ale to są archiwalne.
<laughs> Nie, mówisz o najnowszych, no no.
No, ale pomijam, bo to są archiwalne. Był Civil War, który się fajnie zaczął, Iron Spider, okej.
Mhm.
No ale potem właśnie ciocia May dostała kulkę od snajpera, One More Day yy, i wszystko się zaczęło...
No i przy One More Dayu się zaczęło sypać i jeśli chodzi o Spider-Many, to ciężko od tego czasu coś fajnego.
No i
Niby ostatnie te End of the Earth, czy jakoś tak ma End of the Earth z Octopusem, tak, koniec ziemi.
tak się nazywa historia.
Wiodąca do tego właśnie zmiany jest bardzo popularna, ale no wiadomo.
Także jak, jak będziecie sięgać po Spidermana, to na własną odpowiedzialność.
Nie, ja bym sugerował sięgnąć po te starsze, bo jednak były fajniejsze, fajnie się je czyta.
E, Okej. Myślę, że zakończymy. Już jest osiemnasta za chwilę. Żegna się z wami Wojciech Lisiecki, Nikodem Domeracki, mój dzisiejszy gość, oraz Filip Bąk, mówiąc te słowa.
Dzięki, cześć.
Słyszymy się za tydzień, w czwartek o siedemnastej trzydzieści. Cześć.
Bada boom, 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 bada boom.